Witam serdecznie wszystkich, którzy przybyli na dzisiejszą uroczystość ukończenia szkoły przez uczniów Zasadniczej Szkoły Zawodowej. Witam pana Mariana Tyrzyka, starszego cechu rzemiosł różnych w Gostyniu, dyrektora Zespołu Szkół Zawodowych w Gostyniu, pana Macieja Marcinkowskiego, wicedyrektorów, kierownika szkolenia praktycznego, wychowawców klas kończących, nauczycieli. W sposób szczególny pragnę powitać swoje koleżanki i kolegów, od dziś absolwentów naszej szkoły.
Koleżanki i koledzy, dla Was dzisiejsze spotkanie jest ostatnią uroczystością w Zespole Szkół Zawodowych w Gostyniu. Nadszedł dzień pożegnania. Minęły dwa lub trzy lata, odkąd wstąpiliście w mury tej szkoły. To tu stawaliście się starsi i dojrzalsi. Dziś pora rozstania z nauczycielami, przyjaciółmi i beztroskimi latami młodzieńczości.
Każdy z Was pozostawi w tej szkole cząstkę siebie. Przecież to tutaj rodziły się wielkie odkrycia, emocje, przyjaźnie i wspaniałe uczucia. To, co było obce i nieznane, stawało się zrozumiałe, przyjazne i bliskie. Mamy nadzieję, że wszystko to pozostanie w naszej i waszej pamięci na całe życie.
W tak uroczystej chwili proszę o zabranie głosu pana dyrektora Macieja Marcinkowskiego.
Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, bo tak jeszcze dzisiaj przez parę chwil mogę się do Was zwracać. Tak jak tutaj wasz kolega powiedział przed chwilą, jeszcze niedawno, bo te osoby, które dwa lata temu rozpoczęły naukę, pozostałe trzy lata temu, ten czas bardzo szybko dla Was minął. Wtedy spotkaliśmy się po raz pierwszy, nie w tej auli, ale w sali gimnastycznej, gdzie powitałem Was w murach Zespołu Szkół Zawodowych. Wy z pewną niepewnością czekaliście tego, co będzie kolejnego dnia, tygodnia, miesiąca. Dzisiaj kończycie, kończycie szkołę. Ale zanim to nastąpi, przeżyjecie pewne jeszcze chwilę wzruszeń przy dzisiejszych pożegnaniach. Po raz ostatni możecie mówić o sobie, że jesteście uczniami Zasadniczej Szkoły Zawodowej w Zespole Szkół Zawodowych. Od dzisiaj tego stwierdzenia będziecie używali w czasie przeszłym.
Jak wykorzystaliście dany Wam czas, ocenicie sami za kilka dni, dni, miesięcy, może lat. Dziś będziecie w sposób szczególny wspominać lata, które spędziliście w murach tej szkoły. Były na pewno chwile pełne radości, ale były też chwile, które myślę, że szybko zapomnicie. Zapomnicie je po przejściu progu ze świadectwem ukończenia szkoły. Były też pierwsze miłości, pierwsze rozczarowania. Myślę jednak, że w pamięci waszej pozostaną tylko te dni, które dawały wam wiele satysfakcji i radości. Mnie cieszy szczególnie fakt, że wielu z was, dzisiejszych absolwentów, uczestniczyło w wielu konkursach i zawodach. Część z was uczestniczyło w projektach, które były realizowane w Zespole Szkół Zawodowych. Wyniki, które osiągnęliście, a są zapisane na kartach świadectwa, świadczą o tym, że jesteście dobrze przygotowani do wykonywania przez was zawodu. Dziękuję wszystkim tym, którzy godnie reprezentowali Zespół Szkół Zawodowych. Przed wami staje wybór, co dalej w życiu robić. Czy rozpocząć pracę zawodową, czy rozpocząć pracę zawodową i jeszcze się uczyć, czy dalej uczyć się w szkole średniej. Myślę, że wskazówki podane Wam przez Waszych wychowawców i nauczycieli pomogą Wam w dokonaniu dobrego wyboru. Jestem przekonany, że kończąc tę szkołę, jesteście dobrze przygotowani do znalezienia swojego miejsca na ziemi, że potraficie znaleźć pracę w swoim zawodzie na dzisiaj tak trudnym rynku pracy i nie będziecie musieli jej szukać za granicą. Dziś rynek nasz potrzebuje coraz więcej fachowców, rzemieślników, czyli osób takich jak wy. Życzę Wam powodzenia w poszukiwaniu pracy i w znalezieniu swojego miejsca. Życzę Wam, abyście znaleźli w życiu swoim prawdziwą miłość, zrozumienie ludzi, byście potrafili żyć. Wykorzystajcie dobrze zdobytą tutaj wiedzę. Ale przed Wami jeszcze jeden sprawdzian, ten najtrudniejszy po ukończeniu szkoły. Egzamin potwierdzający kwalifikacje zawodowe. Już w poniedziałek niektórzy z Was usiądą w tej sali jako absolwenci i otworzą pierwszy arkusz, żeby ten egzamin napisać. Życzę Wam powodzenia, aby ten egzamin był egzaminem bardzo prostym, żebyście go wszyscy zdali. Wszystkiego dobrego.
A teraz proszę o zabranie głosu pana Mariana Tyrzyka.
Szanowny dyrektorze, szanowna Rado Pedagogiczna, drodzy absolwenci. Dziękuję bardzo za zaproszenie, gdzie zawsze bardzo chętnie przychodzę tutaj i uczestniczę w waszych uroczystościach. Po otrzymaniu egzaminu, po otrzymaniu świadectw czeladniczych prosiłbym, aby jak najwcześniej dostarczyć do mistrzów, żebyście mogli złożyć papiery do egzaminu czeladniczego. pięćdziesiąt cztery lata temu w tej samej sytuacji byłem ja. Zdawałem egzamin czeladniczy. Było to w Poznaniu, było to naprawdę bardzo trudno, bo były jeszcze, trzeba zrobić było wykonać w domu, potwierdzić zadanie, rysunek potwierdzony musiał być przez nie mistrza swojego szkolącego, ale przez innego mistrza i to trzeba było zabrać ze sobą. Także życzę Wam wszystkiego najlepszego i zdania egzaminów. Jesteście w takiej sytuacji, że egzaminy zdajecie tu w Gostyniu. Nie wszystkie zawody, ale większość jest, bo mamy dwanaście komisji egzaminacyjnych tu w Gostyniu, a pra-, pra-, praktyczne. A nie musicie do Poznania jechać na teorię, tylko do Leszna. Także życzę Wam wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Zapraszam pana Karola Sierżanta, który w imieniu wychowawców klas kończących chciałby wam powiedzieć parę ciepłych słów na pożegnanie.
Szanowni Państwo, drodzy absolwenci, jest mi niezmiernie miło wygłosić to pożegnalne przemówienie. A zdaje się, że całkiem niedawno kierowałem do Was pierwsze słowa, gdy jako z uczniami klas pierwszych spotkałem się podczas godziny wychowawczej przy lekcji wychowania fizycznego. Mówiłem, czego oczekuję, na co się nie zgadzam, co lubię, a Wy nieraz mocno negocjowaliście z moimi zasadami. No cóż, międzypokoleniowe, międzypokoleniowe przekomarzanie się było, jest i zawsze będzie. Lata te minęły szybko jak jeden dzień. Dla każdego z Was, drodzy uczniowie, lata spędzone w tej szkole były kolejnym etapem w życiu. Czasem ciężkiej pracy, czasami porażek, czasami sukcesów. Nie zawsze było łatwo, ale wierzę, że w chwili, kiedy będziecie trzymać w rękach świadectwo ukończenia szkoły, pomyślicie, było warto.
Było warto czasem zerwać nockę, czy mieć wczesny poranek z książką. Posłuchać nas, nauczycieli, poprawić zawalony sprawdzian, zawrócić z wagami. Tyle mówię tu o nauce, ale ostatnie lata były dla Was także czasem zawierania nowych znajomości, wspólnie świętowanych osiemnastek, pierwszych kontaktów z praktyką zawodową. Mam nadzieję, że przyjaźnie zawarte przetrwają lata, a wybrana droga zawodowa okaże się strzałem w dziesiątkę. Przyniesie Wam satysfakcję, chęć do działania i oczywiście zadowolenie finansowe. Jako przedstawiciel wychowawców myślę, że ze swojej strony staraliśmy się jak najlepiej dzielić z Wami wiedzą i doświadczeniem, zachęcać do rozwijania swoich zainteresowań i mocnych stron. W jakim stopniu nam się udało, to udało, sami ocenicie. Poznałem Was jako nieopierzonych pogimnazjalnych nastolatków, a żegnam teraz rozpoczynających dorosłe życie młodych ludzi i wierzę, że spotkam się jeszcze z Wami nie raz, ale w zupełnie innych okolicznościach. Jeszcze raz w imieniu swoim i Waszych wszystkich nauczycieli życzę Wam trafnych życiowych wyborów, wytrwałości w dążeniu do wybranych celów, odwagi do realizowania swoich marzeń. Dziękuję.
Drodzy absolwenci, w imieniu własnym i całej społeczności uczniowskiej życzymy powodzenia podczas egzaminów zawodowych. Niech ich rezultaty przyniosą Wam satysfakcję i radość.
Życzymy godnego, szczęśliwego i bogatego życia.
Życzymy radości płynącej z serca, mądrości i pokoju w Waszych rodzinnych domach.
Kochajcie to, co w was piękne, szlachetne i dobre. Bądźcie sobą.
Twórzcie lepszy świat, dobry, pełen piękna i doskonałości.
Służcie ludziom i sprawom.
Nie lękajcie się życia.
Szukajcie zawsze prawdy i dążcie do niej.
Dane Wam talenty rozwijajcie.
Każdy z was przez te kilka lat czekał na ten moment. To właśnie dziś otrzymacie swoje świadectwa.
Proszę Pana Dyrektora o wręczenie świadectw z wyróżnieniem, nagród i dyplomów.
Świadectwo z wyróżnieniem oraz nagroda dla Katarzyny Karolewicz za bardzo dobre wyniki w nauce, wzorowe zachowanie oraz aktywność działa- oraz aktywną działalność na rzecz klasy. Świadectwo z wyróżnieniem, dyplom oraz nagroda książkowa dla Eweliny Wiernowolskiej za bardzo dobre wyniki w nauce, wzorowe zachowanie oraz aktywną działalność na rzecz klasy. Dyplom dla Mariusza Prałata za godne reprezentowanie szkoły w zawodach sportowych na szczeblu powiatowym. Dyplom dla Martyny Matelskiej za, do, za bardzo dobre zachowanie i dobre wyniki w nauce.
Dyplom dla Wiesława Bonaventurczyka za godne reprezentowanie szkoły w zawodach systemu znaczenia powiatowym i rejonowym. Dyplom dla, dla Mateusza Ograbka za wzorowe zachowanie oraz duży udział w życiu klasy i szkoły. Dyplom dla Dawida Kołackiego za bardzo dobre zachowanie oraz bardzo dobre i dobre wyniki w nauce. Dyplom dla Dawida Przybylaka za bardzo dobre zachowanie oraz bardzo dobre i dobre wyniki w nauce.
Chcę, żeby domem był mi cały świat. Chcę, by tak było. Wszędzie granice, ja przekroczyć ich wciąż nie mam siły. Chcę, żeby rzeka, która płynie tu, nie umierała. Drzewa nad rzeką. Ja jestem wolny, mam swoje zdanie. To, czego pragnę, to świat bez granic. Każdy człowiek powinien mieć swój dom na rozstaju dróg. Miejsce, w które się wraca ze świata, gdzie spóźniony wędrowiec mógłby wreszcie odpocząć po latach. Ja jestem wolny, mam swoje zdanie. To, czego pragnę, to świat bez granic. Ja jestem wolny, mam swoje zdanie. To, czego pragnę, to świat bez granic. Ja jestem wolny, mam Swoje zdanie, to czego pragnę, to świat bez granic. Ja jestem wolny, mam swoje zdanie, to czego pragnę, to świat bez granic. Ja jestem wolny, mam swoje zdanie, to czego pragnę, to świat bez granic. Ja jestem wolny, mam swoje zdanie, to czego pragnę, to świat bez granic. Ja jestem wolny, mam swoje zdanie, to czego pragnę, to świat bez granic. Ja jestem wolny, mam swoje zdanie, to czego pragnę, to świat bez granic.
Dziś po raz ostatni zadźwięczał dla Was dzwonek. Niedługo wakacje, lekcje skończone. Więc powiedzcie do widzenia, kochana szkoła. My będziemy tęsknić, bo było z wami wesoło.
Życzymy szerokiej drogi. Jesteśmy przekonani, że gdziekolwiek rzuci Was los, będziecie godnie reprezentować naszą szkołę.
Niech omijają was troski, smutki i zwątpienia, a towarzyszy radość, zrozumienie, przyjaźń i jakże potrzebna nadzieja. Do zobaczenia w dorosłym życiu.